Hej, jo, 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 z tej strony Land T2. 2. Dzisiaj ze mną Proszek, którego tutaj nie ma, bo mu się zacina ten Minecraft.
Siemanko! Nie mogę go włączyć, a po drugie go wykasowałem.
Ja na jego miejscu próbowałam, ale mu się nie chce. Dzisiaj się kopiemy pod ziemię, bo mi się nie chciało. Bo dzisiaj właśnie zacząłem nagrywać ten film. Już jest godzina 12, czyli 2 godziny temu nagrywałem tamten filmik i w tej chwili się wrzuca. No ja robię na zapas, żebyście mieli 3 albo 2 maja. Tak. Dzisiaj jest 1 maja, to może wam wrzucę jutro. Albo pojutrze. Jak chcesz, Proszek?
Może pojutrze.
Ta seria będzie tylko, uwaga, w środy, piątki i w poniedziałki. Będzie też Minecraft Życie, w którym świat już będzie, odcineczek będzie.
Landy 2, on go wymyślił.
Odcineczek będzie we wtorek, tylko nieraz może nie być. We wtorek i w niedzielę, a tutaj ten Minecraft Survival będzie może w środy i w soboty.
No.
Wtedy, kiedy będzie moja ulubiona seria Minecraft z Kuzio i Agu. Nie przedłużając, bo 90 youtuberów zaczyna od takiego długiego przywitania, a ja nie chcę być tacy jak oni, chcę być innym youtuberem.
Oni cię mogą nie zrozumieć, bo ty tak szybko nie rozgadasz, że...
Youtuberem. No ty nie szybciej, co i szachmat. W dzisiejszym odcineczku będziemy najpierw rąbać drewno na ognisko. Tak, zbierać drewno!
A nie zrąbać, bo to jest brzydkie słowo, nie.
Zbierać drewno! No ale rąbać to można rąbać drewno i nie powiem dalej.
No!
Dobra, idę rąbać drewno. Albo ścinać, tak jak woli.
Ścinać, bo to jest brzydkie.
Można pływać jak 1.13 w ogóle, patrzcie. Ta jest ta animacja. Ten krecik jak tak jakby pływa.
Mhm.
To jest śmieszne. To jest moja ulubiona animacja, pływanie krecikiem. Dobra. Zbierzemy drewno, zrobimy ognisko na podwórku. Nie, zrobimy ognisko tutaj.
Lubię, lubię.
Miejsce z ogniskiem, jak już będzie dzień, bo wtedy będzie lepiej wszystko widać. Będzie timelapse.
Dajcie łapki w górę.
Będzie timelapse w dzisiejszym odcineczku, jak będę kopał się pod ziemię.
Dajcie łapki w górę, żeby Landy 2 wyzdrowiał, bo on cały czas nie kaszle i...
Madę łap kozę. Za mało łapek w góry.
Jak dacie 10 łapek w górę, no to
Łocie panie, ale żywy Enderman!
Uj, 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 uj. Ale straszne, w tym Minecrafcie jest ten Enderman. Boże, ja tu na zawał zaraz zejdę. Wioska! Tylko paki straszny Enderman, Piotruś. Pa, obczajasz go? Wum, wum.
Matko święta!
Można zejść na zawał, dobra.
Ten Minecraft jest straszny.
Płynę do wioski. Płynę do wioski. Zmiana planów. W następnym odcinku idziemy pod ziemię, a dzisiaj do wioski.
Nie drzyj się, bo jak oni to będą słyszeć, no to ogłuchną.
A, przestery. Nie, przestery, bo wtedy tak jak jest ciszej, wtedy jak jest głośno.
No i można się bać, bo nieraz jest takie...
Ding dong!
Mi to bardzo przeszkadza.
Nie jak tak szeleści, jak tutaj dotykam, Piotruś, tutaj, w tych miejscach. Dzwonimy! Babotkę! Weśniaki! Babuśka!
<laughs>
Ej! Ej, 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 gdzie tu pan? Ładny domeczek pan ma. Ale panu nie przeszkadzam. Wiesz, z głodu nie zgłodniemy. Co? Z głodu nie zginiemy, a nie zgłodniemy. To już nie było sensu tego mówić, ale dobra.
To w ogóle nie miał sensa. San.
Szens.
Nie umiem tego mówić, matko święta.
<laughs> Sensu.
No sensu.
S.
O, dobra.
S, a nie szy. Sensu.
Sens.
Robimy sobie mączkę kostną, jak widzicie. Mówiłem, że tutaj te 100...
Nie też tak lepiej.
No nie żryj tej marchewki. Przestaniesz tą marchewkę, no weź to zepsuj. Dobra, teraz będę jechać na rower, więc widzimy się za chwilkę. Dla mnie jest gdzieś za godzinę, a dla was za sekundę.
No właśnie.
Prawda, proszek? Ale jeszcze dopóki tata nie wypije całej kawy, do tego momentu będziemy tutaj.
Zawsze piję długo tą kawę i rodzice tak mają, że długo piją kawę i to długo potrwa i wiecie.
Dzień dobry. Jej! Mam mączkę kostną. Obyś mi nie zabrał. O, to już jest ten upgrade, spoko. Moja mączka kostna, mła ha ha ha. Nie dam ci. Kleryk! Jej, jesteśmy uratowani.
Serio?
Tak, kleryka tu mamy.
O, ale fajnie. Jakby co to wiecie.
Ty, ale jak jest upgrade z pinagerami, to się da zrobić farmę pinagerów w sumie.
No jakby co to Landy najbardziej lubi króliki, bo to są jego ulubione villagery.
Uch!
Króliki.
Dzień dobry, dzień dobry pana.
To nie Landy 2?
Nie wiem.
Bo mi kiedyś to mówiłeś.
Dobra. Opsik, reklama. Dobra, bo ja muszę tego tutaj mieć, bo inaczej się filmik nie będzie wrzucał. Za szkło by mi dał emeralda, ale to już w innej ofercie. Okej, to co my tu mamy w jego skrzynce? Bida, dwie kartki, ale wezmę. Bo nie mam ani jednej.
No serio.
Tam, tutaj bida. Zostawię ci tam skrzynkę, żebyś miał gdzie trzymać coś. Ale powiedziałem, widzowie na pewno to zrozumieli. Zostaw sobie tą skrzynkę, żebyś zostawił sobie tam coś. To w ogóle miało sens, widzowie?
Żebym zostawił tam na przykład... A. Jak masz zostawić, jak ty mi wszystko zabrałeś?
Live'y będzie, live'y będą i kamerka tutaj w waszym rogu prawym.
Włóż tam sobie coś, no.
W waszym prawym rogu będzie kamerka i z moją twarzą. Jeśli będzie 100 subów. Tak.
I 100 łapek w górę też, bo nie wiem czy... Bo niektórzy nas mogą podglądnąć. I żeby było dużo rzeczy, to wtedy to dla was nagramy, że... No może w lewym górnym rogu albo w prawym.
Ja nagram, bo ty nie nagrywasz jakby teraz, bo nie macie tutaj.
A.
Proszę, wytłumacz się.
Jakby nagrywam, jakby nie.
No ale zgraj sobie tego Minecrafta, próbuj, dopóki ci się uda. Tak, takie to było. Zabrać im dzwon, żeby dzwonić u siebie, nie. Zostawię tym bidakom. Może tu u was zamieszkam, może nie zamieszkam.
Nie, bo tam będziesz...
Ale tu się dużo zmieniło. Dużo planów się zmieniło, jak widzicie, bo mieliśmy pójść do kopalni, zbierać drewno. Co to było? Jakieś bany. Kapibany? To krotkę nie potrzebuję, bo jest to... To ej! Landy bawi tu, a pan mi zabrał tutaj...
Co?
Kurde, marchewkę pan mi zabrał, pan paskuda.
O matko.
Zgniłego do ziemniaka. Kompostik nie ma sensu, jak tu. Łap wieśniaku zgniłego ziomniaka. Jest kompostowniku. No kurde, bierz go!
Ale jesteś niemiły.
O czekaj, jak on tu zawsze stanie, jak on daje coś do kompostownika, to on zawsze tu staje, tak? Tak, i go zabierze. Dobra. O, siano. Zamieni się w wieśniakiem z emeralda. Ura. Sianko, sianko. No come on, czemu nie mogę wbić?
Jak?
<clears throat> Wróciłem na rowerze, a wam to zajdzie pewnie sekundę, bo macie dobre. Troszkę głośno. O, to będzie ok. Jeszcze troszkę. Pewnie mnie zagłuszyło wtedy. To nam wystarczy. Potrzebujemy parę siana. Tutaj są nasiona. Już nie miałem miejsca w ekwipunku.
Szkoda, że tu shiftowanie nie działa. Jest! Gdzie zmarnują się moje nasionka. Dobra. Mam 13 siana. O, pokażę wam coś fajnego. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja mam tutaj kuszę bardzo ładną. Pszenica. I widzicie, patrzcie, patrzcie teraz na niego. Oe, czemu mi nie pokazujesz co? Nie wiem, to nie ten farmer. Kurde, gdzie ten farmer? Czy one sobie zmieniają te? Co sprzedają? To nie ten, to ten mapa. Kleryk. Tu jest farmerek nasz. To ty? Nie, on nie chce też siana pewnie. Marchewki chce. Gdzie sekundą temu zmarnowałem marchewki na mączkę i kostkę. Jeszcze głodny jestem. Co by sobie zjeść? O, jabłko chyba. Jabłków? Nie. Jabłków. Czy to może ten? Czy to ten? Halo! Czy to ty jesteś moim wybranym wieśniakiem? Czy on... No tak, nie, po prostu on uciekł. O! Rozmnożę ci krówki, trzymaj. Też ci rozmnożę tutaj. Bardziej dbam niż ty. Siano im ukradnę, cwaniaczki jeszcze nie uciekł. To może siano ukradnę. To ty chcesz siano. Boże, nie mam sił. Gdzie łapka za... No, no, dednę. To. Jakiś panek. Halo? Halo? O. Halo?
When your dreams come alive, you're unstoppable.
Już
Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
O! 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 Główne menu. Spróbujmy więc jeszcze podobny raz.
I co teraz? Teraz, co teraz? Teraz? Co to będzie? To będzie. Nie będzie. To się nie wyda. Przepraszam, że nic nie mówię, tylko zamyśliłem się i nie mam o czym mówić. Powiem tylko o tym, że ty, tak ty, o tobie mówię. Czy ty jesteś Magda, czy Wojtek, czy Mateusz, czy Wiktoria? Macie zostawić w tej chwili łapkę w górę i subskrypcję. Tak. Czy tam widziałem wiedźmę? Czy tu widziałem wiedźmę? Umiałem easter egga? Czy bana. Ła! Ła! Nie ma go. Nie ma jej. Uciekamy do naszej jaskini. A ten odcineczek już trwa. To też się pożegnamy już od razu, tak? Sorry, że tak, bo myślałem, że jeszcze sobie coś tutaj podbieramy, drewno, ale tutaj wioska. Dobra. To żegna się z wami wieśniak, pinager. Co to tak dziwnie wygląda? Patrzcie. Hyt. Tańczymy. Pożegnam się z wami, landy, landy. Pożegnam się z wami, landy. Ty, 2, A, 2, A. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, subskrypcję. Pa, pa, na razie i cześć.